Cześć! Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć pewną, pewną historię, która wydarzyła mi się na początku, jak wstąpiłam do wspólnoty. Jak przyjechałam tutaj do Hiszpanii, nie znałam hiszpańskiego, więc od samego początku miałyśmy lekcję hiszpańskiego. I bardzo często zdarzało się, że to, co ja nauczyłam się w czasie lekcji, nowych słówek, które siostry uczyły mnie, te same słówka później na, pojawiały się w czasie obiadu. I dla mnie to było niesamowite, bo okazało się, że słówko, które usłyszałam godzinę wcześniej, nagle siostry używały go w czasie obiadu. Bardzo często zdarzało mi się też, że kiedy byłam w kaplicy, modląc się, a, a o, o, będąc po prostu w obecności Pana Boga w kaplicy, nagle w mojej głowie pojawiały się słowa po hiszpańsku, których nigdy wcześniej się nie uczyłam. I nagle po prostu miałam już je, jakby zostały wprowadzone do mojego słownictwa. I to było niesamowite. O, bardzo często nagle pojawiało się, pojawiało się, yy, były takie sytuacje, w których ja nie znając znaczenia słowa, nagle je rozumiałam. I to było niesamowite, bo widziałam, że w tym wszystkim jest Pan Bóg. I chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że kiedy Pan Bóg zaprasza nas, prosi nas o coś, abyśmy wypełnili Jego wolę, to On zawsze nam pomaga. I to było niesamowite. On zaprosił mnie tutaj do Hiszpanii i wiedział, że ja nie znam języka hiszpańskiego, ale On pomagał mi i był ze mną i przez te sytuacje tak proste działał.